Cześć, witam bardzo serdecznie. Dzisiaj mamy przepiękną pogodę. Jest praktycznie bezchmurnie i około 24-25 stopni i postanowiłem, że pojedziemy sobie obejrzeć Gold Coast. Gold Coast to jest miejscowość, w której mieszkam od 95 roku. Jest to taka niepisana stolica turystyki w Australii. Znajdują się tutaj głównie hotele, apartamenty, są takie całodzienne parki rozrywki jak SeaWorld, Movie World, Wet n Wild. Także miasto stworzone praktycznie dla turystów. Dojeżdżamy do Gold Coast i powiem Wam parę takich najważniejszych rzeczy na temat miasta Gold Coast. Otóż jest to, tak jak powiedziałem już na początku, stolicą turystyczną Australii. Znajduje się w stanie Queensland, 900 km na północ od Sydney, 70 km na południe od Brisbane. Mieszka tutaj prawie 700 tysięcy ludzi. Jest to szóste miasto co do wielkości w Australii. Największą zaletą tego miejsca jest to, że mamy bardzo łagodny, subtropikalny klimat i latem temperatura średnia w dzień to około 29 stopni, w nocy około 18-20 stopni. Zima jest przepiękna tutaj na Gold Coast, bo mamy zimą słoneczną, suchą zimę i temperatury w granicach 22-23 stopnie w dzień i w granicach 12-14 stopni w nocy. Przy czym są i noce, które są bardzo zimne, wtedy temperatura spada już do 2-4 stopni na plusie oczywiście, no ale wtedy już są takie ostrzeżenia w telewizji i w radiu, mówią, że będzie bardzo zimna noc, żeby się przygotować, no bo temperatura spadnie do 4 stopni, czy nawet do 2 stopni, powyżej zera oczywiście.
Latem mamy, tak jak powiedziałem, 29 stopni w dzień, ale w styczniu przychodzi z reguły pora mokra. Jest to taka może nie pora deszczowa dosłownie, tylko dlatego, że potrafi lunąć 2-3 razy dziennie dosyć, dosyć mocno. Jak również są dni, kiedy pada cały, cały dzień, ale wtedy temperatury są bardzo wysokie, no i jest uciążliwa wilgotność powietrza, która czasami dochodzi nawet do 90%. I wtedy wiadomo, człowiek się poci, jest ciepło, no i wtedy już klimatyzacja musi chodzić w domu. Tutaj mamy ponad 300 dni słonecznych w roku. Mamy ponad 13 tysięcy pokoi do wynajęcia, wyobraźcie sobie. Jest ponad 500 restauracji i miejsce to odwiedza około 10 milionów ludzi rocznie. Z tego około miliona turystów z zagranicy. Słońce jest bardzo mocne i muszę wam powiedzieć, dosłownie pół godziny na słońcu i człowiek już jest opalony. Czuć, że słońce jest bardzo, bardzo ostre i bardzo łatwo się spalić. Wyobraźcie sobie, że ja miałem tutaj kiedyś taką wycieczkę, to było na samym początku. Były dwie pary, z tego pamiętam, oni wygrali jakiś konkurs z jakiegoś browaru, coś takiego. W każdym razie dziewczyna, będąc ostatni dzień na Gold Coast, postanowiła, że się opali dosyć solidnie i wyobraźcie sobie, że spaliła się dokumentnie, to znaczy plecy sobie spaliła, spaliła sobie pośladki niesamowicie. No i to się skończyło tym, że musieliśmy jechać do lekarza wieczorem. Dostała środki przeciwbólowe, dostała maści, aloe verę pamiętam wtedy. No i wyobraźcie sobie, że na drugi dzień o 9 rano mieliśmy transfer na lotnisko w Brisbane, bo oni lecieli do domu, także czekają 24 godziny na podróż do domu. No i praktycznie pamiętam, że bardzo cierpiała, bo <laughs> nawet nie mogła dobrze sobie usiąść. Wyobraźcie sobie, że zawsze jest coś za coś. Mamy piękną pogodę tutaj, mamy dużo słońca, ale Queensland, stan, w którym znajduje się Gold Coast, jest stolicą świata w zachorowaniach na raka skóry. Tylko dlatego, że mamy tak właśnie dużo słońca, ludność jest bardzo podatna na zachorowania związane właśnie z chorobą raka skóry. Dzisiaj wygląda to w ten sposób, że prewencja jest bardzo, bardzo mocno rozszerzona. Dzieci praktycznie, które chodzą do szkoły, muszą być posmarowane kremem, muszą mieć czapkę. Tak jak pamiętam, kiedyś w Polsce było tak, że do szkoły nie można było iść bez tarczy, przynajmniej za moich czasów, to były takie dosyć stare już czasy. Tak dzisiaj dzieci bez czapki, bez posmarowania też nie mogą iść do szkoły. Muszą mieć zawsze być posmarowane i muszą mieć okrycie głowy. Także rak skóry jest tutaj bardzo popularny. Muszę powiedzieć, że wiele, wiele klinik jest na Gold Coast, w ogóle w całym Queensland, które sprawdzają całe ciało i taką kontrolę trzeba zrobić raz w roku, jest to oczywiście darmowe. No i pod tym względem jesteśmy bardzo mocno zabezpieczeni. Australia w ogóle jest w czołówce badań nad chorobami raka skóry i wiem to tylko dlatego, że mój serdeczny przyjaciel w Australii jest właśnie lekarzem, który i specjalizuje się w chorobach raka skóry, jak również jest też i chirurgiem plastycznym.
When I'm lonely in the dark, I know you are with me. Yeah. Don't you see that I need you so much? Don't you see that I love you so much? Oh na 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 na, oh na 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 na, darling, I need your love. Oh na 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 na, oh na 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 na, darling, I need your love.
Centrum Surfers Paradise.
When I'm lonely in the dark, I know you are with me. Yeah. Don't you see that I need you so much? Don't you see that I love you so much? Oh na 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 na, oh na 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 na, darling, I need your love. Oh na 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 na, oh na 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 na, darling, I need your love.
Dojeżdżamy do Kirra Beach, jednego z najbardziej znanych miejsc na świecie do uprawiania surfingu. Wyobraźcie sobie, że podczas kiedy przechodzi tutaj fala, a zdarza się to raz na 2-3 lata, przyjeżdżają ludzie z całego świata, żeby popływać na desce. Tutaj ta ulica, którą w tej chwili jedziemy, jest w tym momencie cała zamknięta, tylko dlatego, że tłumy ludzi obserwuje właśnie surferów, którzy zmagają się z 3-4 metrowymi falami tutaj. I jest to naprawdę niesamowicie widowiskowe i jest to taki festiwal surfingu. W ogóle Kirra Beach jest taką duchową stolicą surfingu w Australii i każdy, który uprawia ten sport, zna doskonale to miejsce. Ten cypel, który tutaj niedługo będzie widać, rozdziela właśnie te dwie plaże. To jest plaża Coolangatta i Kirra Beach.
Sovereign Island. Wyspa, która została sztucznie usypana na dwóch małych wyspach. Powstała ona w 1986 roku i nawieziono tutaj, wyobraźcie sobie, 140 tysięcy metrów sześciennych ziemi. Ceny domów na tej wyspie przekraczają naprawdę zawrotne ceny, ale trudno jest znaleźć dom poniżej 2 milionów dolarów, a często zdarzają się i ceny około 20 milionów dolarów. Mieszkają tutaj najczęściej bardzo bogaci ludzie. Wyobraźcie sobie, że na samym początku, jak zaczęły przyjeżdżać wycieczki z Polski, bardzo popularne było kupowanie złota w Australii. Otóż było to, no, ponoć opłacało się wtedy kupować złoto. Ja miałem tutaj takiego znajomego, to był pan, który przyjechał jeszcze w latach 70. z byłej Jugosławii. Wyobraźcie sobie, że on miał na tej wyspie hurtownię złota. Wyglądało to w ten sposób, że przyjeżdżałem z moimi turystami tutaj na tą wyspę, do niego do domu i on w swoim gabinecie na stole miał no dosłownie kilogramy złota. No i ludzie sobie Wybierali co chcą. On miał bardzo fajne ceny, no i dochodziło do interesu, znaczy no, ludzie kupowali. Tutaj była taka kiedyś historia dosyć głośna, opisywana w gazetach. Na tej wyspie mieszkali państwo, którzy zatrudnili tak zwanego handyman, pana, który <clears throat> przykręcił, zmienił żarówkę, no człowiek od wszystkiego, trawę obcinał. No i muszę wam powiedzieć, że ludzie ci bardzo zacni nabrali takiego zaufania do tego pana, że praktycznie ten pan znał już prawie wszystko w tym domu, co się znajduje. Odprowadzał dzieci do szkoły, odbierał je, gotował, naprawiał, szył. No człowiek dosłownie od wszystkiego. Wyobraźcie sobie, że ci państwo od czasu do czasu jeździli do kasyna, tam, żeby pograć, żeby po prostu spędzić weekend. No i pewnego takiego weekendu postanowili pojechać sobie do tego kasyna. No i wyobraźcie sobie, że wracają po pewnym, znaczy czasie, na drugi dzień w niedzielę wieczorem wracają całą rodziną z powrotem do domu, a i się okazuje, że dom pusty. Wszystkie obrazy cenne wywiezione, cały sejf opróżniony. No dosłownie wszystko, co było warte w tym domu, wszystko, wszystko zginęło. No więc natychmiast security, bo tutaj jest, tak jak żeśmy wjeżdżali, widzieliście, na pewno zwróciliście uwagę na to, że jest brama, która jest otwierana o godzinie, zdaje się, 7 rano i wieczorem zamykana chyba o 6 albo o 7, już nie pamiętam. W każdym razie natychmiast do security, security sprawdzają kamery, no ale się okazuje, że nikt nic nie wywoził. No więc nie wiadomo, co się dzieje, znowuż zaczynają szukać, jak to możliwe i tak dalej, no ale okazuje się, że również łodzi nie ma, która stała przy tym domu. Okazuje się, że człowiek zapakował wszystko na łódź i odpłynął. No i ślad po nim zaginął. Wyobraźcie sobie, że Federal Police go szukała, Interpol, w ogóle no wszyscy, no ale kamień w wodę.
Nie ma człowieka, nie ma dosłownie żadnego śladu po nim. Wyobraźcie sobie, że po jakichś 5-6 latach ten pan sam się zgłosił, napisał do Australii na policję. Powiedział, że znaczy on ujawnił się, że jest w więzieniu w Tajlandii i bardzo by chciał odbyć tą karę w więzieniu w Australii, żeby go z tej Tajlandii Australia zabrała i on chętnie odsiedzi wyrok, jaki mu sąd przydzieli w Australii. A więc <laughs> wyobraźcie sobie, że nie wiem, jak to się skończyło, czy go zabrali do Australii, czy nie, ale muszę wam jeszcze jedną ciekawostkę powiedzieć. Ten pan był Polakiem.
You're the night sky trying to make me see your stars. But the dark gets so lonely. Now I see violet, I can feel silence. And the dark's all that I see when your stars have burnt out and your heart makes no sound. I'll find violet in your eyes. You'll always be my night sky. You'll always be my night sky. Be my night sky. You'll always be my night sky. You're the night sky hiding behind dark gray clouds. I can't figure you out now. I see all blue. There is so much cold in you. And the silence is so loud when you go. I just stay dancing with my shadow all day. Watch the time, I can't find the point where I To pass a line blind. You're the night sky, I'm trying to see your stars. But I've always feared the dark. Now I see violet, I can feel your silence. You always feel so far when your stars have burnt out and your heart makes no sound. I'll find violet in your eyes. You'll always be my night sky. You'll always be my night sky. You'll always be my night sky.